Hmm. Tu chyba byli grane jakieś urodziny. A było coś!
Niech żyje nam!
Może! Mogło tak być. Czy trzydziestojednoletniemu chopowi, to znaczy mi, wypada iść na sanki? <laughs> No pewnie. Powinieneś mieć moja maszyna lat dziecięcych. Akordeonista, dziurawy mamie, ô pierōna. Grzybki. Mm. Lecz gra jak za trzech i kocha za trzech. Jakbych nie wrócił do godziny, no to trudno. No, niestety obawiam się, iż zaginęły w gąszczu historii. Ale pokażę wam inny fajny artefakt. W takiej bali się kąpano, jak w domach jeszcze nie było wanien. Tu w tej, tu w tej kamienicy już były takie luksusy, ona jest trzydziesty szósty, trzydziesty szósty zbudowana, trzydziesty siódmy chyba oddana do, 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 do mieszkania. I tu już był taki luksus, że ubikacja, w sensie na siku kupę, była w każdym domu. Gdzie na osiedlach robotniczych czy w starych kamienicach, takich na przykład dziewiętnastowiecznych, no to był ten tak zwany haziel na półpiętrze, albo czasem nawet jeszcze na placu w tych starszych. Tu już każdy miał ubikację w domu, ale nie do kąpania. I mój dziadek, jak był jeszcze małym chłopcem, lata czterdzieste, pięćdziesiąte, to grzano wodę na strychu, na takim kachloku wielkim, czyli piecu kaflowym, i w tym się kąpali. No, jako fan wielkiej historii to jednak nie jest coś, do czego bym chciał wrócić. Tu był mój spot do zjeżdżania, tu chociaż bardziej tam. Muszę przyznać, że z perspektywy czasu dwadzieścia pięć lat temu ta górka mi się wydawała, no, taka straszniejsza. Tu się wspinałem, wyobraźcie sobie, niczym kukuczka z czekanami, beztlenowo. I tu, o kurwa. No, trzeba przyznać, że ta wysokość robi wrażenie. Jeśli ktoś ma lęk, to bardzo przepraszam, że go naraziłem na nieprzyjemne odczucia. No nic, no cóż zostało? Jedynie trzeba kupić dupolota. Kurde, gdzie teraz jeszcze sprzedają w ogóle coś takiego? Dzieci se fajnie zjeżdżają, a, a, a ja nie mam na czym. Patrzcie, namaluję coś dla was. O.
Taki śmieszny wiatraczek miał być. Ale tyle śniegu i takiej zimy dawno nie było. To wygląda prawie jak za tych y, słynnych starych czasów, kiedy nasi rodzice do szkoły mieli do pokonania czterdzieści dziewięć kilometrów pieszo przy temperaturze minus trzydzieści osiem stopni, yy, na bosaka, z workiem na plecach, podgryzani przez wilki i nietoperze. Tak to było, widzicie, te, te czasy kształtowały mocnych ludzi, teraz to tylko TikTok i sojowe latte. O, pieronie! Guten Abend, Herr Brüning! Widzę, że pan nadburmistrz dostali fajną mycka. Wygląda trochę jak raper z Bronxu. Dobrze, co mo chop marznąć? Jezus Maria, zaś nas trują tymi chemtrailsami. Z tego pewnie ten mróz. O kurde, no i co? Można przyzwoicie odnowić budynek? Można. Mm. Mieszkałbym. Jakby tam, gdzie są te balkoniki fajne, miał ktoś na sprzedaż mieszkanie, tak na przykład za pięćdziesiąt tysięcy, to piszcie w komentarzu, chętnie przyjmę. Są żeśmy w ogóle na ulicy Drzymały w Bytomiu, jest bardzo ciekawa, fajna ulica, zero plomb. Same oryginalne budynki. No to jest chyba powojenne, ale to wszystko takie kamienice, początek dwudziestego wieku. Tu takich trochę prostszych domów z lat dwudziestych, podejrzewam. Tu nawet jakaś taka willa skrzętna. Hmm, też by się mieszkało. O, jest nawet na sprzedaż mieszkanie. Oferuję uścisk ręki medalisty miasta Bytom. To jest w ogóle budynek z tysiąc dziewięćset piątego roku, ale niestety e, ostatni większy remont przeszedł chyba jakoś w latach osiemdziesiątych. Tam jeszcze pod smokiem widać w ogóle przebijają się jakieś napisy niemieckie. Tak jak już wspominałem wielokrotnie, jeszcze trochę oglądania bez adblocka i klikania kciuków i ja to wszystko kupię i wszystko wyremontuję. Koło się w sumie trochę zamyka, bo jak sobie właśnie sięgnę pamięcią, ja w ogóle nie robię nic innego, tylko sięgam pamięcią. Cały czas, jak boomer, do tego, co było kiedyś. Się miało tamte, nie wiem, pięć, dziesięć lat, jeszcze może dwanaście, trzynaście, to się na ten śnieg, na tą zimę czekało z wielką uciechą, no bo właśnie co, no wyłaziło się na plac, na sanki, na dupolota, na, na porobić bałwany, pociepać się tymi śnieżkami.
I to w sumie trochę zatacza koło, bo śnieg teraz jest w zimie już od lat taką egzotyką. No fajnie jakoś tak to wszystko wygląda, no tak czysto, biało. To nie rasizm. A najlepiej potem wygląda, jak się to wszystko stopi i powyłażą te gówna poukrywane pod tym śniegiem. Tak zwane miny. Tu w ogóle znajduje się wejście do jednego ze schronów. Tak zwane L S R-y, czyli Luftschutzräume. Tutaj widać jeszcze wyjście e, wentylacji, żeby tam było powietrze pod ziemią. No i takich tutaj po Bytomiu było pełno. Myśmy się tam za, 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 za bajtla bawili, biegali po nich. Oczywiście to było mega niebezpieczne, tam w ogóle jakieś strzykawki, pentagramy, znicze siedziały, grube klimaty. Refugees not welcome, zakaz wstępu dla uchodźców. Podejrzewam, że chodzi o emigrującą na Górny Śląsk ludność Sosnowca, Będzina, ewentualnie Czeladzi. Ja bym nie był taki wykluczający. Co chwila tak staję i patrzę, że kurde, czajcie mieć za oknem takie dwie baby albo takie kolumny. Tu muszą być jakieś dupoloty. Niestety zdobycie takiego zaawansowanego sprzętu okazało się trudniejsze, niż by się zdawało. Nie niemożliwe. Mogę powiedzieć sakramentalne jak stary dziad. Święta, święta i po świętach. I to jest pomysł. W zimie zamiast rowerów metropolitarne sanki. O! Kurde, najlepsza miejscówa już zajęta. Jednak młodzi są za dynamiczni dla mnie, starego dziada. trzydzieści jeden lat. Trzymcie się luftu. O. Ognia. Cudem żech przeżył. Noch einmal. Całe szczęście jako technik B H P wiem, jak takie niebezpieczne operacje robić bezpiecznie. O miewo, o moje plecy. O, i da się zrobić herbatki. I się posiedza fajnie pod ciepłą deką się, się wygrzeja, bo o, mnie korzonki mnie drą, o jeruna, o faruna. Ale mnie to, mnie to, mnie to, o mnie to, Jezu. Hexenschuss, Hexenschuss, oje, pierzina, ja już żeby.
Mua. Ło piernika. Że, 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 że. Mnie już nie ma trzydzieści lat, żeby tak głupieć. Dziękuję wam, kochani, za uwagę. Mam nadzieję, rozsądnie korzystacie z uroków zimy. Ubierajcie się ciepło. Nie pijcie alkoholu na zimnym, bo to się tylko wydaje, że on rozgrzewa, tak naprawdę to nie. Sakramentalne pytanie. Dupolot? A może jabłuszko? A może jeszcze jakoś inaczej? Zapraszam zostawić po sobie jakiś komentarz, łapkę w górę i tam można chyba podbijać teraz filmy, podbijać, podwalać. Nie, to co innego. Miejcie się, a ja jako trzydziestoojednolatek idę zażyć y, aspirynkę, zrobić ciepłą herbatkę i y, pod kocyk i spać, bo już dziewiętnasta. Z Bogiem.